14 kwietnia, niedziela, rynek walutowy, analiza weekendowa, rynek walutowy, dzisiaj typowo walutowy. Najpierw indeks dolarowy. Tutaj w indeksie dolarowym pamiętajmy, że jesteśmy jak gdyby cały czas w takim trendzie wzrostowym, tutaj też wybicie ostatniego szczytu. Natomiast po ukazaniu się tego pinbaru mamy tutaj białą świecę, w tym tygodniu przyszła nam czarna świeca, więc sytuacja trochę taka mniej jasna. Natomiast teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, że po tym ruchu, który w jakiś sposób powiedzmy miał 5 jakichś fal, mieliśmy tutaj zejście wybijające ostatni szczyt, podejście trójką pod strefę na koronę, no i teraz rynek odpada, tworząc jak gdyby tutaj taką próbę podwójnego dołka. Pytanie, co dalej? Moim zdaniem najbardziej prawdopodobnym wydaje się tutaj ruch, gdzie będziemy dalej kontynuowali spadek. Mamy tutaj pierwsze takie jakąś taką ala na razie korektę pędzącą, ale może też tu być zejście do okolic 96, następnie utworzenie kolejnej korekty i dopiero potem te silniejsze odpadnięcie w dół. W każdym razie ryzyko, znaczy się mamy tutaj pierwsze znamiona możliwości zmiany tej tendencji wzrostowej poprzez wybicie tego szczytu i teraz tutaj do tych poziomów jak najbardziej jesteśmy otwarci na taki spadek. Kolejna para to para euro-dolar. Tu znowu w przeciwnym kierunku na wykresie tygodniowym po zasłonie ciemnej, po formacji przenikania, wyjściu, przedzieleniu pinbarem powstała nam teraz formacja gwiazdy porannej. To wszystko tworzy nam jakiś układ, który może być układem podwójnego dołka właśnie z formacjami na wykresach tygodniowymi odwracającymi trend. Więc szykuje nam się możliwość, przynajmniej pamiętajmy o tym również, że rynek doszedł tu do poziomu 61,8% zniesienia i teraz nieważne, czy zakończył tą korektę, czy ten spadek jako korektę, czy jej nie zakończył, ale jest szansa, że tu z tych poziomów mimo wszystko jakaś większa reakcja nastąpi. Więc mamy teraz szansę na podwójny dołek, druga formacja odwracająca, no i na wykresie czekamy na jej potwierdzenie, a jeżeli ono nastąpi, no to najprawdopodobniej w kolejnym ruchu będzie, a może za jednym zamachem to się wykona, wybicie tutaj tej linii szyi podwójnego dołka, czyli poziomu około 1,1450. Patrząc teraz na wykres dzienny, mamy po tym tutaj znowu w mniejszym trójce spadkowej wyjście ponad ostatni potwierdzony szczyt.
Co prawda ono wygląda jak trójka, ale no nawet gdyby, to powinno otworzyć nam drogę tutaj do tych rejonów, bo spadek, który również jest ewidentnie trójką, jest zakończony tutaj powyżej tego dołka. Utworzyła nam się tutaj gwiazda poranna i mamy już do czynienia w tej chwili z jakąś tendencją wzrostową. Doszliśmy tutaj do jak gdyby tego poziomu ostatniego potwierdzonego szczytu w tym ruchu spadkowym, w tej korekcie ABC i tutaj widzimy reakcję podażową w postaci górnego cienia, ale zobaczmy też tutaj na tą akcję tego pinbara. To jest sygnał, który raz po raz pojawia się na rynku i niestety albo istety wprowadza on sygnał wejścia w większy ruch wzrostowy. Zatem sama reakcja w postaci górnego cienia według mnie nie jest wystarczającym czymś, aby uznać, że rynek tutaj będzie zawracał. Jeżeli teraz byśmy przeszli, ja mam wyłączony już w tej chwili, ale jeżeli byśmy przeszli na wykres godzinowy, no to bardzo niedalekie odległości są, ponieważ tutaj na bazie tego ruchu od tego pinbara moglibyśmy zwrócić uwagę, ja tutaj powiem, o co mi chodzi najbardziej, długość tej czarnej świecy to jest, zróbmy to w takiej postaci, o, odłożona od tego szczytu, widzimy, dochodzi tu do szczytu tej świecy, czyli tworzy nam się tutaj układ korekty pędzącej 1 do 1 i tutaj też jest fajnie przedzielony taką trójką, także tu okolice, poziom mniej więcej, bo tutaj mówię na wykresie godzinowym to bardziej było 1,1280, te rejony są teraz moim zdaniem bardzo istotne, bo jeżeli rynek zatrzyma się tutaj i ruszy do góry, no to tak jak powiedziałem, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że mamy start i będziemy tutaj co najmniej podążali gdzieś w okolice tutaj powiedzmy tego 1,15, 1,1550, a patrząc jeszcze raz, powtórzę, na wykres tygodniowy, no to tutaj to jest ta strefa, jest powód, żeby autentycznie do tych poziomów co najmniej tutaj rosnąć, jeżeli nie znacznie, znacznie wyższych. Więc trzeba zwracać uwagę, bo być może właśnie w tym już nawet ujęciu tygodniowym szykuje nam się tutaj coś fajnego. Pewna faza akumulacji w postaci podwójnego dołka z formacjami na tych dołkach. No i teraz mam jeszcze trzy pary krótko wskazujące na to, że chyba przychodzi, znaczy jesteśmy już jakiś czas, ale przychodzi słaby okres na jena. Dolar do jena.
Tu jak widzimy, dolar cały czas jest w sile i teraz po zejściu korektą ABC powoli idzie do góry w tym tygodniu pin bar, który powinien skutkować dalszym wzrostem. Powinien skutkować dalszym wzrostem, a to pokazuje, że tutaj mamy otwartą drogę do poziomów około 114,50. Jeżeli teraz no, w ten sposób spojrzymy na ten wykres, ale przy udziale tutaj jak gdyby tego dziennego schematu, no widzimy wyraźnie zejście do szczytu swingu, układ gwiazdy porannej, przepraszam, pin bar, wyjście, retest i dalej jest kontynuacja tego wzrostu. Na tym małym obszarze mamy tutaj głowę z ramionami odwróconą, czyli wybicie tej tutaj teraz już strefy, która nastąpiło w piątek, tak naprawdę powinno nam zaowocować realizacją ruchu na około, no powiedzmy prawie że 200 pipsów, czyli innymi słowy mocno prawdopodobne jeszcze ruch do góry, 112,50, być może jakaś korekta, bo tutaj mamy silną strefę, no i potem dalszy ruch gdzieś w okolice tutaj co najmniej 114. A więc tu wskazuje wykres dolar do jena, pokazuje, że dolar powinien być silniejszy od jena. Pamiętajmy, euro znowu daje nam szansę, że będzie silniejszy od dolara. Czyli spójrzmy, bo w tym momencie robi się coś takiego, że jeżeli euro ma być silniejsze od dolara, a dolar ma być silniejszy od jena, no to siłą rzeczy najfajniejszy, najmocniejszy ruch powinien być na parze euro do jena. Oczywiście ruch wzrostowy, czyli innymi słowy wzrost wartości do euro. No i czy jest tutaj taka szansa? Moim zdaniem jest dużo na rzeczy, bo mamy mianowicie coś takiego. Wzrost, korekta, potem impuls, teraz korekta w układzie Leonardo 50 na 78,6, silny pin bar i w tej chwili można powiedzieć, że faktycznie wzrost, który miał tutaj miejsce, jest wzrostem, który nie pokonał overbalansu, czyli tego tutaj układu. I powstała nam tutaj formacja objęcia, ale zobaczmy, mieliśmy wyraźną trójkę, zejście do strefy tutaj, idealne zejście do strefy, czyli taki układ, gdzie jest najpierw dołek, ruch do góry i do tego samego poziomu i narasta presja popytowa. Moim zdaniem będziemy wybijali, a jeżeli będziemy wybijali, no to euro jen daje nam teoretyczną podstawę do tego, aby sądzić, że będzie to ruch tu do poziomów 137, czyli no naprawdę dość, i pamiętajmy, że jesteśmy teraz na rejonie 127, czyli to jest, jak mnie dobrze liczę, to jest tam dookoła wygarnięcia 1000 pipsów. Więc tutaj może być naprawdę no, ciekawe i to by miało pokrycie. Euro, przypomnę, silniejsze od dolara, jest na to mocna szansa, ta gwiazda poranna na wykresie tygodniowym, podwójny dołek. Czyli jeżeli euro ma rosnąć do dolara, a dolar ma rosnąć do jena, no to euro do jena powinno rosnąć jeszcze mocniej. No i potwierdzeniem jeszcze jednym na słabość jena jest według mnie układ funt do jena, gdzie mamy wyraźnie po spadku mamy ruch pierwszy, który wybija ostatni potwierdzony szczyt, zejście niemalże idealnie do strefy na koronę, utworzenie nam dużego pinbara, wzrost, korekta, wzrost, korekta, taki sam rozmiar, korekta pędząca 1 do 1, rynek tu się nam odwraca i najprawdopodobniej będzie atakował po pierwsze tutaj poziom tych szczytów, a po drugie również te szczyty i będziemy podążali co najmniej tutaj w te okolice. To jest, tak wygląda z wykresu tygodniowego. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, to tutaj widzimy wyraźnie ten układ, gdzie nie mamy 1 do 1 takie typowe, ale dojście do strefy na tutaj szczytowa strefa, gdybyśmy chcieli ją tutaj wyrysować, to mamy dojście do tej strefy szczytowej. I teraz zobaczmy. Retest, wyjście mimo wszystko na nowy szczyt, zejście nie wybijające tego dołka, czyli jako typowa korekta, wyjście ostatniego, pokonanie ostatniego potwierdzonego szczytu, powrót jako ABC do układu korony, no i teraz ruch do góry i ten ruch powinien być kontynuowany, czyli kolejna para pokazuje na słabość jena. Czyli warto, myślę, bo jeżeli tak się to grupuje, to znaczy, że no warto to wziąć pod uwagę. Właśnie te pary z jenem mogą być tutaj ciekawe dla takich bardziej trendowych ruchów, czyli takich, co no, w łatwiejszy sposób dają zarobić, tak? Jeżeli potrafimy tylko, że tak powiem, no, wbić sobie do głowy, że jeżeli jest trend, to on jest i nie patrzymy na to, gdzie on się skończy, tylko on jest, no to możemy całkiem fajne pieniądze zarobić. I tego serdecznie wszystkim oczywiście życzę. No i to by było wszystko dzisiaj, tak jak powiedziałem, typowo rynek walutowy z tym naciskiem na kwestie dotyczące jena, bo one jak gdyby pokazują się na różnych parach, a jeszcze do tego mówię wybranek, takie moje przypuszczenia, ten wybranek w postaci euro do jena, ponieważ no jeszcze dochodzi ta kwestia samej siły między euro a dolarem. Oczywiście to są analizy i takie delikatne prognozy, jak to będzie wyglądało. No trzeba po kolei patrzeć, jak to będzie się realizowało na parze euro-dolar czy na indeksie dolarowym. I to wszystko, jeśli chodzi o rynek walutowy.